Hejka!
Witam Was bardzo serdecznie. Nasz ostatni dzień w Nowym Jorku. Dzisiaj o dziewiętnastej mamy samolot do Polski, ale stwierdziliśmy, że jeszcze wykorzystamy ten dzień, także zabieramy Was teraz do Central Parku. Na środku Central Parku znajdziecie takie wielkie jezioro. To oczywiście jest nie jedyne jeziorko tutaj, ale to jest największe. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają kamienice w dalszej części Central Parku. One nadal są w takim stylu neogotyckim albo w stylu Art Deco. Naprawdę przepiękne miejsce.
Jeśli wyjdziecie tak jak my rano do Central Parku, to zostaniecie samych biegaczy. Wszędzie po prostu lewo, prawo, e, co chwilę ktoś biega, bardzo dużo ludzi tutaj ćwiczy.
Przy okazji wpadliśmy zobaczyć Muzeum Guggenheima. Jak macie więcej czasu, to pamiętajcie, żeby zajrzeć do środka. Jedne z najlepszych dzieł sztuki tu znajdziecie. My niestety mamy czas tylko, żeby zobaczyć go z zewnątrz.
Jest zamknięty, bo jesteśmy za wcześnie. Dopiero o dziesiątej trzydzieści go otwierają.
No co zrobić? Ale jedno z marzeń spełnione, Muzeum Guggenheima zobaczyłem. Dochodzimy teraz do kolejnego muzeum. Museum of Modern Art, czyli słynna MoMA. To też jest miejsce, które naprawdę warto odwiedzić. No i też bardzo mi szkoda, że niestety my nie mamy tyle czasu, ale będzie jeszcze po co tu przyjechać. Wygląda na to, że całkiem niedawno odbywała się tu gala The Met. Albo ma dopiero się odbyć. Tutaj jest pani zaproszona na Met Galę. Co chce pani powiedzieć? Co pani założy?
Czerwoną sukienkę.
Może być. Myślałem bardziej, że jakiś fortepian na głowę albo co. To, co jest tutaj fajnego, to to, że jak to pod muzeum rozkładają się lokalni artyści. Jedni bardziej lokalni, drudzy mniej. I można sobie kupić jakieś małe dzieła sztuki. A jak nie dzieła sztuki, to przynajmniej magnesiki za dolara.
Za dolara.
Więc wydaje nam się, że jaka to cena? Uczciwa. Uczciwa. W Central Parku odbywają się różne rzeczy. Tutaj widzicie na przykład jakieś tańce i hulańce dla ludzi z małymi dziećmi. Jak widać, dobrze, dobrze się bawią. Jak się lekko zmęczycie, możecie wpaść do jednej z wielu knajpek. Tu jest na przykład tak zwany boathouse i on się wyróżnia tym, że można tu wypożyczyć łódkę. Jeżeli macie ochotę powiosłować, to zaraz wam pokażę, gdzie możecie to robić. Patrzcie tylko, jaki widok.
Tam sobie ludzie pływają. Tam przepiękne budynki. A tutaj sobie zwierzaczki skubią trawę. Dochodzimy teraz do słynnej fontanny. To miejsce na pewno poznajecie z wielu filmów czy seriali. Ja ostatnio widziałem odcinek Gossip Girl, czyli Plotkary. I właśnie to miejsce było. No to mówię, przyjdę, pokażę. Najładniejsze fotki robi się z góry, ale słyszymy jakąś muzykę, to wejdziemy do środka. Zobaczymy, co jest grane. O, jest tutaj pan na gitarce, który sobie gra. A tak wygląda środek. A teraz macie widok z góry. Jako że jesteśmy w Central Parku, to może powiemy wam trochę coś o właśnie tym miejscu. Jest to naprawdę fascynujące miejsce, ponieważ zostało stworzone w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku zupełnie sztucznie przez człowieka. Jest to ogromny park, który ma trzy i cztery dziesiąte kilometra kwadratowego. Wyniszczono tutaj setki tysięcy ton skał, posadzono setki tysięcy drzew i wygląda teraz naprawdę niesamowicie. To właśnie tutaj blisko czterdzieści pięćdziesiąt milionów ludzi rocznie spędza, y, swoje weekendy, swoje dni i chętnie go odwiedza.
Idziemy właśnie po głównej alei Central Parku, tak zwanej The Mall. Jak widzicie, można tutaj zakupić wszelkiego rodzaju e, pamiątki, sztukę. A my po prostu spacerujemy i wracamy do hotelu, żeby zrobić check-out, bo już czas na nas. Powiem wam, że na tej głównej alei pamiątki są droższe. Jak tam byliśmy na, e, w środku Central Parku, to magnesiki były za e, dolara, a tutaj już są za trzy. Lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja.
Tutaj jeszcze wam pokażę takie jeden z wielu takich trawników. To właśnie tutaj Nowojorczycy sobie wypoczywają. Bez problemu możecie wchodzić, możecie leżeć, piknikować. Bardzo fajne miejsce. A my już powoli dochodzimy do pierwszych zabudowań, a to oznacza, że kończy nam się Central Park.
I dam wam znać, że zrobiliśmy już ponad cztery kilometry, a przeszliśmy, e, zaledwie niecałą połowę Central Parku. Więc teraz możecie sobie wyobrazić, jaki ten Central Park jest duży. Zimą znajduje się tutaj słynne lodowisko, a widzę, że teraz padl jest tak popularny, że zrobili tu boisko do padla. Spójrzcie, z jakim widokiem można tutaj sobie grać.
Nauka boulderingu.
Dotarliśmy na słynne skałki. Te są akurat z prawej strony parku, z lewej są takie same. I ludzie tu przychodzą, żeby sobie zrobić zdjęcie z takim widokiem.
Z tego miejsca, z tym przepięknym widokiem, na razie się żegnamy.
Tak, przeszliśmy pięć kilometrów po Central Parku. Czysta przyjemność. Przez trzydzieści kilka stopni o godzinie jedenastej to już jest naprawdę zbyt dużo. Jeszcze się z wami nie żegnamy, bo postaramy się wam jeszcze coś pokazać przez najbliższe dwie trzy godzinki. No ale teraz musimy iść do hotelu, musimy się wycheckoutować, wziąć ostatni prysznic. Także dzięki wielkie, na razie i widzimy się za chwilę. Przyjechaliśmy pod Flatiron Building. Chcieliśmy słynne żelazko pokazać przyjaciołom, a tutaj co? W remoncie.
A spe- specjalnie ich tutaj ciągnęliśmy przez trzy dni, próbowaliśmy tu dotrzeć.
Cudownie. Super.
Ale przynajmniej zrobili tutaj bardzo fajny taki park do siedzenia, sztuczna trawka. Chociaż widoku nie ma, cóż począć. No przykro, ale niestety. Idziemy dalej. A to jest taki piękny budynek, gdyby tylko nie te rusztowania.
Tu macie jeszcze widok z boku. To trudno. Następnym razem. Jako że Flatiron nam nie wyszedł, to postanowiliśmy, że zrobimy sobie spacer. Pochodzimy po uliczkach Soho. Odwiedzimy jeszcze Washington Square. No i tam mamy nadzieję, że łuk triumfalny nie będzie zakryty.
Oby, oby, ale ostatnio coś mamy pecha do wszystkich tych budynków, które są zakryte i w remoncie. Wszędzie, gdzie jedziemy. Spacerujemy dzielnicą i tutaj co chwilę takie piękne budynki można widać. Jest, bardzo nam się tutaj podoba. Jeszcze jedna rzecz jest dla mnie tutaj niesamowita. My spacerujemy po ulicy, która się nazywa Broadway. Sami mieszkamy przy Broadwayu, tylko parę kilometrów dalej. Te ulice po prostu tutaj się ciągną z jednej strony na drugą i nie zakręcają.
My polecamy popatrzeć wam w ogóle na mapę, jak wygląda na przykład ulica Broadway, to się możecie zdziwić, jaka jest.
Weszliśmy na lokalny targ z kwiatami, z owocami. Jest tutaj bardzo dużo ludzi.
Można sobie kupić co nieco dla lokalnych zapewne. A mnie się podoba, patrzcie, jak ktoś oglądał Harry'ego Pottera, tam na budynku, nie chcę złapać ostrości, jest czara ognia. Haha. Świeże jabłuszka, jakieś donaty. Czego dusza zapragnie.
Nie wiem, czy widzicie, tam się chowa Empire State, a my teraz idziemy w tym kierunku, a tam się chowa One. Zaraz dotrzemy do słynnego łuku triumfalnego. Kolejne miejsce, do którego dotarliśmy, to Washington Square. No i jak widzicie, za nami niezwykła budowla, czyli łuk triumfalny. Czemu go postawili, nie do końca wiemy, ale że stoi, to stwierdziliśmy, że wpadniemy i tam gdzieś widać oczywiście Empire State Building, więc pamiętajcie, żeby zrobić ładną foteczkę, jak tu jesteście. Sam ten skwerek też jest bardzo fajny. Jest tutaj fontanna, jest tu trochę drzew, więc można usiąść w cieniu. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. I jak widzicie, bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi, żeby sobie porobić zdjęcie albo po prostu pochillować. No i my też mieliśmy taki plan, ale stwierdziliśmy, że jeszcze mamy chwilę czasu, to może, żeby tak nie zakańczać jeszcze tego nowe, naszego Nowego Jorku, to może jeszcze odwiedzimy jakąś jedną dzielnicę. Oczywiście Nowy Jork jako miasto, które nigdy nie śpi. Jak widzicie, w weekend ma zawsze jakichś ludzi, którzy się wystawiają. Taki niedzielny market można w każdym miejscu w mieście spotkać. My chyba dzisiaj widzimy, widzimy taki trzeci lub czwarty. I fajnie, bo to wiecie, taki tworzy fajny klimacik. Jest po co wyjść z domu. Można sobie coś ciekawego kupić, coś lokalnego. Bardzo, bardzo fajny klimat dzięki temu się tworzy. No i ważne też, że rozstawiają się w takich miejscach właśnie koło skwerków, gdzie jest sporo ludzi, można sobie usiąść na ławeczce i coś zjeść. Tutaj macie jakieś soczki, z drugiej strony już jakaś biżuteria, tutaj obrazy, a tam znowu biżuteria. Także jak widzicie, wszystkiego po trochu, każdy coś dla siebie znajdzie. O, a tam kwiatki na przykład. Dlaczego by nie?
Trafiliśmy do Little Italy. Bardzo ładne uliczki, bardzo ładne kamieniczki. Wszystko super zadbane. No i teraz byleśmy, bylebyśmy znaleźli coś do jedzenia. No nie wiem. Na razie takie małe knajpeczki, a mi się marzy stolik w środku z klimatyzowanym pomieszczeniem. Bo mamy trzydzieści trzy stopnie, a tutaj full sun. Spójrzcie tutaj. Fajny klimat, nie? Kolejna uliczka, ale wszystkie knajpy, słuchajcie, na razie są pełne. Tutaj macie tą najsłynniejszą część, czyli zobaczycie kupę włoskich flag, napisy. Oczywiście wieczorem tutaj wszędzie są jeszcze neony. Wieczorem tu się dzieje dużo więcej, chociaż dzisiaj sobota. Więc tak jak mówiłem, wszędzie full. Jak byliśmy tu ostatnio, to jedliśmy z widokiem na tą panią, a jedliśmy dokładnie w tej knajpce. Pamiętam, dobre czasy. Taką koszulkę to pewnie każdy Włoch tu kupuje. Nasz ostatni posiłek w Nowym Jorku, a że jesteśmy w Little Italy, to oczywiście wybraliśmy się do Włocha. Wszyscy jedzą makaron, a Mikołaj pizzę. Ale zaraz spróbuję od nich i wam powiem, czy dobry.
A my spróbujemy od ciebie. A zaraz za Little Italy jest też Chinatown, także tutaj wszędzie w okolicy można zjeść. Jak odejdziecie trochę dalej, to tutaj już restauracje się kończą, a zaczynają ciuchy i sklepy z, ciuch z różnymi rzeczami. Jest tutaj trochę klaustrofobicznie, jak widzicie, sprzedają się na ulicy bez problemu torebki, jakie chcecie. Chinatown, ruch, ale jak macie ochotę na jakieś pamiątki albo coś do kupienia, to tutaj wszystko znajdziecie.
Już po obiadku, obiadek taki średni, więc nie będziemy wam polecać knajpy. Tutaj one wszystkie są mniej więcej takie same. Bardzo duże ceny, jakość no jest jaka jest.
We Włoszech lepiej.
Zdecydowanie. Słuchajcie, jest godzina po piętnastej, my musimy już powoli jechać na lotnisko, także teraz wracam do hotelu, odbieramy walizki, więc stwierdziliśmy, że zakończymy tego vloga już w tym miejscu. Dzięki wielkie, że zostaliście, dzięki, że zobaczyliście do końca. Mamy nadzieję, że ta seria wam się podobała. My mamy przeczucie, że niedługo wrócimy znowu do Stanów, więc pewnie więcej filmów zobaczycie też z tych miejsc.
No a tymczasem co? Kończymy, żegnamy się, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!